Cześć, w dzisiejszym filmie będziemy budować Lego miasto. Oczywiście nie tak od razu, bo zaczniemy sobie od chodników i konturów ulicy, więc zapraszam. Zaczniemy sobie na razie na jednej płytce. Tutaj przygotowałem sobie y, klocki, które mi mniej więcej będą potrzebne i taką płytkę do odmierzania ulic, bo sobie wymyśliłem, że ulica będzie mogła mieć osiem studów, więc taka do odmierzania. Więc teraz sobie w miarę tam zaznaczę jakieś kontury. Więc tak wyglądają ulice na tym baseplate'cie. Yy, więc teraz zajmę się chodnikami plus jakimiś małymi detalami. Ok, tak wyglądają gotowe chodniki. Będą one miały cztery study głębokości i tych dziur tutaj nie będzie widać, ponieważ jak sobie weźmiemy jakiś tutaj budynek, to będzie on miał tutaj przyczepione takie groszki różne. Jak go sobie postawimy tak, na wysokości jednego studa, to on nam ładnie tutaj to zakryje. O, więc tak będzie wyglądało, czyli chodnik będzie miał tak naprawdę trzy study. Tak, więc y, tutaj nie robiłem chodnika, ponieważ nie wiem, co tam będzie i też on ma cztery, a tu są je, tylko trzy. No, więc y, jeszcze skrzyżowanie. Powstało nam w tym miejscu takie jakby skrzyżowanie z... Znaczy to jest skrzyżowanie, powstało, tylko dorobiłem takie linie, jak na skrzyżowaniu. Pasami na razie się nie będę zajmował, bo nie wiem, gdzie by mogły być. I jeszcze to raczej w kolejnym odcinku jakieś może pasy. No, więc tak wygląda pierwsza płytka.
A drugą płytkę zrobię tak naprawdę identycznie do poprzedniej. Ok, mamy to po kilku problemach w trakcie, ale tak się prezentuje drugi baseplate. Więc tak się oba prezentują. Oczywiście nie zobaczycie ich całych, bo się nie zmieściły w kadrze. No ale w jakimś stopniu tam je widać. To już będzie wszystko w tym odcinku. Jeśli Wam się on spodobał, możecie zasubskrybować mój kanał i dać łapkę w górę. Więc ja się z Wami żegnam. Pa, pa!